Cześć. Chciałbym się z Wami podzielić pewnym problemem. Problemem związanym z rozmiarem. Pozwólcie, że zademonstruję. Odtwarzacz muzyki. Telefon. Klucze. Dokumenty. I pieniądze. Gdybym do tego wszystkiego chciał mieć jeszcze przenośną konsolę, musiałbym chyba zostać kangurem. Gdyby tylko producenci sprzętu pomyśleli o tym, żeby te wszystkie urządzenia zamknąć w jedno. Kiedyś miało być inaczej. Komórki miały być coraz mniejsze. Teraz mają być coraz większe i posiadać coraz więcej potrzebnych funkcji. Okazuje się to jednak szansą dla mobilnej rozrywki. Wielu użytkowników systemów innych niż Windows narzeka na to, że na swoich komputerach nie mogą grać. H T C H D dwa to Windows Mobile, więc możecie na niego zdobyć naprawdę multum gier, których możliwości, wygląd oraz to, jak w nie grać i czy warto, pokażemy Wam już zaraz. Przyjrzyjmy się, jak H T C H D dwa radzi sobie z grami. Co prawda jest on telefonem biznesowym, ale wielki ekran i bardzo wydajny procesor Qualcomm Snapdragon pozwalają nam się także cieszyć grą w świetne tytuły, które powstały zarówno na Windowsa Mobile, jak i konsolę PlayStation. Pierwszą z gier, którą chcieliśmy Wam przedstawić, jest Experiment trzynaście. To śmieszna, przygodowo-zręcznościowa gra, przygotowana z myślą o innym telefonie, jednak dopiero na H D dwa możemy w pełni cieszyć się jej świetną, jak na czas produkcji, grafiką. Kolejnym tytułem jest Prince of Persia H D, czyli jedna z najlepszych zręcznościówek na Windows Mobile. Została wydana również na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Gra chodzi bardzo płynnie, a jej obsługa jest niezwykle łatwa, dzięki świetnie reagującemu na dotyk ekranowi. Przejdźmy jednak do innego rodzaju gier, tytułów wyścigowych. Dwa bardzo dobre tytuły wypuścił GameSoft. Są nimi Asphalt cztery oraz G T Ferrari Evolution. Obie gry działają bardzo szybko i płynnie, a do tego oferują grafikę lepszą niż tytuły, w które graliście na swoich pierwszych komputerach. Jeszcze lepiej prezentuje się Need for Speed Undercover, który pozostawia w tyle wiele starszych tytułów wyścigowych. Wśród przedstawionych tu tytułów warto wspomnieć o ładnej i prostej grze Totem Stars. Nie tylko ze względu na grafikę, ale również na to, że do gry w nią powinniśmy używać rysika, przy pomocy którego na ekranie okalamy takie same wzorki pokazujące się na nocnym niebie. Co ciekawe, gdy gramy w nią na wielkim ekranie H D dwa, w ogóle nie potrzebujemy rysika.
To samo tyczy się gry Autumn Dynasty. To prosta gra strategiczna osadzona w realiach starożytnych Chin. Jej twórcami są ludzie odpowiedzialni za Totem Stars. Nowością, jaka pojawiła się ostatnio na Windows Mobile, jest Touch the Music, czyli ciekawy klon bardzo popularnego Guitar Hero. Jest on o tyle ciekawy, że pod względem graficznym prezentuje się lepiej niż Guitar Hero. Szkoda, że nie można tego powiedzieć o jego grywalności. Okazuje się, że gry na komórki to już nie tylko wąż i Tetris. H T C H D dwa być może nie zastąpi Wam Waszego komputera, ale może zastąpić przenośne konsole. Dzięki za uwagę i zapraszamy do innych artykułów.